Cześć! Spotkaliśmy się tutaj, by podsumować mojego ostatniego miksa. Cześć, witam Was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli nie jesteście tutaj dzisiaj pierwszy dzień, no to wiecie, że przez ostatnie 12 dni robiłem miksa, tak zwanego miksa z lasu, miksa z Ninjago, którego kupiłem w dziwnych okolicznościach. Mogliście o tym się dowiedzieć na początku tejże miniserii na tym kanale, do czego Was serdecznie odsyłam. No i miksa tego, w przeciwieństwie do innych miksów, które pokazuję Wam tylko tak, wiecie, poglądowo, robiłem jakby z Wami, codziennie kręcąc dla Was filmy od A do Z. Seria zresztą nazywała się Miks od A do Z, pokazując Wam tam pracę z miksem. I faktycznie początkowo założyłem, że miksa tego zrobię sobie w 7 dni, finalnie robiłem go dni 12. Dlaczego tak się stało? Może najpierw odpowiedzmy sobie na to pytanie. Stało się tak głównie dlatego, że po pierwsze, zacznijmy od tego, że w sumie 3 dni tak naprawdę mogłem z tego spokojnie wyciąć, bo widzicie, inaczej jest sobie składać miksa prywatnie w domu, jeżeli jestem prywatną osobą, chodzę sobie gdzieś indziej do pracy, a wieczorami, popołudniami, wieczorami, czy też w weekendy składam sobie te miksy prywatnie i idą one do mojej prywatnej kolekcji. Wtedy nie ma problemu, taki miks zrobiłbym spokojnie w tydzień i jeszcze byłbym pewnie luz. Inaczej jest w momencie, kiedy prowadzicie też firmę związaną z LEGO i oprócz tego, że musicie te zestawy odbudować, no to musicie jeszcze przede wszystkim te zestawy umyć, wystawić na sklep i co najgorsze rozebrać i wysłać, bo to jest chyba najdłuższa część całego procesu, wiecie, później rozebrać ten zestaw, szczególnie jeżeli jakiś zestaw jest już sprzedany i musimy uważać na każdy klocuszek, bo wiecie, jak nieostrożnie coś robimy i połamiemy i nie mamy zamiennika, no to kicha. Więc jakby musicie brać pod uwagę, że często moja dniówka nie wyglądała tak, że siedziałem 8 czy 10 godzin przy miksie, ponieważ nie mogłem, ponieważ zazwyczaj o tej 12 musiałem już iść na sklep, musiałem już paczki popakować, porozkładać, powysyłać i tak dalej, dlatego tak to też wyglądało. Też nie do końca oczywiście mówiąc, że te 7 dni wiedziałem, że to będzie tak wyglądało i naprawdę miałem szczere intencje zrobić go w tydzień, ale to już się tego nie czepiajmy, ile go robiłem. Tak fizycznie myślałem, że 8 dni absolutnie jest realne. Poza tym 3 dni właściwie robiłem po 2-3 godziny, więc jakby w ogóle powinienem je złączyć w jeden, w tym momencie zostałoby to 9 dni i to już jest jak najbardziej tutaj 100% taki czas, który faktycznie tutaj mogło mi to zająć. Niemniej dniówkę bym jeszcze doliczył, wszak te zestawy muszę odbudować. Dlaczego też nie liczę tego czasu? Ponieważ tak naprawdę, wiecie, mam też dużo braków. Teraz Wam pokazuję listę moich braków, listę, wishlistę właściwie klocków brakujących. Trochę tego jest, chociaż na szczęście miks nie był jakoś specjalnie wybrakowany.
Tutaj po 2, 3, tam maks chyba 7 klocków brakowało w jednym, później trochę dozbierałem, zresztą na firmę pójdę, dozbieram, nie jest więc źle. Miks w ogóle bardzo przypominał mi mojego miksa, dosłownie mojego miksa. Gdybym ja powiedzmy w 2017-2018 postanowił rzucić te YouTube, bo mam mało subów, więc no właśnie, może zasubujcie teraz, żebym taki nie wpadł na taki pomysł. I gdybym rzucił ten YouTube i powiedział sprzedaję wszystkie swoje klocki, to dokładnie tak mógłby wyglądać mój miks, z tym, że byłoby trochę mniej tam Ninjago, a trochę więcej City. Natomiast City, Ninjago, Nexonite to było to, no i trochę polybagów, przede wszystkim bardzo dużo zestawów malutkich, gazetkowych, to jest to, co było w tym miksie. No i właśnie, to jest punkt 3, który mnie trochę załatwił. Zestawy. Mówiąc, że zrobię go w tydzień, zakładałem, że wiecie, no standardowo z doświadczenia przerobiłem już naprawdę trochę tych miksów. Wiem, że jest tak, że jakby można śmiało liczyć, że zestaw średnio waży 300-400 gram. W związku z tym założyłem, że jakby na te 13 kg będę miał 25, może maks 30 zestawów. Liczba tych zestawów przekroczyła 70. Przekroczyła 70 i tego się nie spodziewałem. I wiecie, można powiedzieć, zestaw 300 gram kontra 10 zestawów 30 gram to jest to samo. No właśnie nie, moi drodzy, bo wiecie, każdy z tych zestawów musicie ręcznie wyszukać. Musicie go znaleźć i znalezienie jednego zestawu to jest na przykład 10 minut. Później szukanie jego klocków to jest 40 minut, co daje nam 50 minut na złożenie zestawu, powiedzmy 300 gram. Natomiast 7 zestawów, które potrzebujemy znaleźć po 10 minut, już nam daje godzinę na samo znalezienie. I to mi też trochę czas wydłużyło. Jednakże, jak wiecie, jestem osobą, która zawsze tutaj będzie zestawy składała do maksymalnego końca i nie odpuszczam, dopóki faktycznie to ma sens i składam wszystko, bo osobiście nie mogę zdzierżyć, jeżeli jakiś zestaw idzie na rozłożenie i idzie, tak powiem w cudzysłowie, do kosza, bo z każdym rokiem liczba zestawów archiwalnych maleje. Jakie mi się trafiły zestawy? No bo właśnie mówię, Ninjago City i tak dalej. Teraz będę właśnie starał tutaj wyświetlać w miarę, na dole będą się przesuwały, na tyle ile to możliwe, wszystkie zestawy, które zidentyfikowałem i wszystkie zestawy, które, no niektóre już się pojawiły na sklepie, ale wszystkie się gdzieś tam na sklepie pojawią. Jeden zestaw sobie tylko zostawiłem, wana z pizzą, plus jeszcze kilka pojedynczych elementów. Natomiast teraz się tu przewijają wszystkie na dole te zestawy i naprawdę jest tu dużo malutkich zestawów i to mnie też trochę załatwiło. Niemniej, bardzo ważna sprawa, ja osobiście, niektórzy tam pisali mi, że mało albo że dużo, różnie było. Ja osobiście przerabiam około 35 kg miesięcznie w miksach. Tak jak mówię, łącząc to z firmą. Gdybym robił to sobie kiedy indziej prywatnie, pewnie byłoby inaczej, ale wiecie, nie chcę w miarę wchodzić na weekendy, to jest mój prywatny czas, chcę sobie spędzić, tym bardziej, że praktycznie każdy, absolutnie każdy weekend jestem poza domem, w górach zresztą najczęściej, albo gdzieś po prostu jeżdżę, więc po prostu nie ma. Po południu też za bardzo nie chcę, czasem ten czas nas wyrężę, ale mimo wszystko staram się nie przesadzać, staram się tą pracę traktować jak zwykłą pracę, czyli 8 godzin, chociaż zazwyczaj do 10 się to przedłuża. No właśnie, ile spędziłem średnio, bo mówię 12 dni, ale widzicie, średnio spędziłem 5,5 godziny dziennie. Tyle łącznie godzin mi po prostu zeszło na tego miksa, bo tam zeszło mi około właśnie 60 jakoś miałem proszę godzin na tego miksa. I pomimo tego, że wstawałem bardzo wcześnie rano, czasem o 4, no to wiecie, czasem o tej 10 już stamtąd wychodziłem, czy 11, bo trzeba było wysłać paczki. I tutaj faktycznie musiałem nadwyrężyć trochę swój czas. Poza tym jest lato i sobie często tą pracę kończyłem o 14, wychodząc już, także tutaj też wyglądało to w ten oto sposób. Miks 12 kg tam mniej więcej pi razy wyszło po odjęciu podróbek, które zresztą było mało, kosztował mnie 700 zł. Niestety nie rozbił on kompletnie banku. 2 czy 3 zestawy były tu za 2, jeden chyba za 3 stówy. Niestety znaczna większość tych zestawów była po 90-70 zł, plus jakieś ponad 20 zestawów za dyszkę. Średnia więc na zestaw wyszło mi tam jakoś też 60 coś złotych. W ogóle strasznie dużo szóstek tu jest wszędzie na początku. No i niedobrze, 6, 6, no za dużo tych szóstek. Co daje mi, że jakby na miksie generalnie jak tam podliczyłem, oczywiście na bardzo szybko, bo wielu z tych zestawów jeszcze nie wystawiłem, nie domówiłem braków, obliczyłem to na bardzo szybko, jednakże myślę, że ta kwota jest taka plus minus 100-200 zł powiedzmy. 2,5 tysiąca powinienem na miksie zarobić około, minus 700 zł, które wydałem na miksa, plus 100-150 wydałem na braki, liczymy 900 zł. No to jak widzicie, nie ma tu jakiejś dużej kwoty, 1700 zł. Oczywiście, dalej nie jest to kwota mała, nie zapominajmy, że robiłem go 12 dni. Drugi miks taki spokojnie jeszcze przerobię. Jestem więc w stanie, powiedzmy, na spokojnie. I pamiętajcie, bardzo ważne, mówimy tu o samych zestawach. Nie mówimy tu jeszcze dodatkowo o figurkach, których już trochę wystawiłem i gadżetów, które też trochę zostanie. O tym zaraz. Także spokojnie możemy jeszcze drugi miks przerobić, nawet gdyby on był taki, bo nazwałem ten miks mimo wszystko średnim, taki sam, możemy mieć z dwóch miksów 3400 około, plus z minifigurek, z gadżetów, z jakichś takich klocków jeszcze specyficznych, które nam zostały, czy po prostu, wiecie, gdzieś te klocki, gdybyśmy tam pozbierali brików, mi dużo budowanych zostało, sprzedawali taką miks, jeszcze 3-4 stówy spokojnie dorobimy tylko z tego miksa, także myślę spokojnie 4000 pi razy drzwi możemy tylko na takich średnich miksach przynajmniej ja tutaj mniej więcej zrobić. Oczywiście pamiętajcie, że koszta firmy to też nie jest, to też jest coś, także to nie jest tak, że zarobicie 4 i macie 4. O filmie o kosztach zapraszam Was teraz do narożnika, bo już kiedyś taki film się u mnie na kanale pojawił. One wcale małe nie są i w Polsce często sięgają pod 50%. Różnie niestety bywa. Czy coś jeszcze Wam tu mogę zdradzić, czego wam nie przemyciłem w filmach? Teraz sobie jakby nie uświadamiam. Zachęcam gorąco do zadawania pytań oczywiście w komentarzach. Będę się starał na jak najwięcej komentarzy, a właściwie na wszystkie możliwie odpowiedzieć. Jestem bardzo ciekawy, czy w ogóle taka seria Wam się podoba, bo jeżeli tak, zostawcie też jakiś ślad w komentarzu. Nie mówię, że codziennie, ale może raz na kwartał, może raz na pół roku takiego miksa od A do Z sobie zrobimy. I zobaczymy, czekam więc na Wasze opinie. Co jeszcze tutaj mogę faktycznie od siebie dodać, że Duże ma znaczenie wbrew pozorom warunki atmosferyczne, w jakich robicie, bo robiąc na strychu w domu rodzinnym, gdzie było strasznie gorąco, robiąc często na kolanach, to niby super na dywanie, ale na kolanach, kurczę, to mi już kolana naprawdę 12 dnia już naprawdę mnie te kolana bolą. Jakby powodowały to, że kurczę, jednak wolę składać miksy w zimę i pamiętajcie, że warunki też są dobre i chyba na przyszłość jednak sprawię sobie dobry fotel i dobry stół i będę w ten sposób jednak pracował z miksem, bo na dywanie jest super, pamiętajcie, ta przestrzeń też jest ważna, mówiłem to na pierwszych filmach, ale jednak ten komfort tam różnie z tym po prostu bywa. No i właśnie, w pierwszych filmach widzieliście, jak wygląda też praca z miksem. Wiecie, tutaj oczywistym jest, że jakby to nie jest tak, że to, co ja wam teraz mówię, gdzie będzie działać u was 100%, że wy teraz kupicie sobie miksa za 700 i za miesiąc zrobicie z niego te 2,5, bo oczywiście różnie bywa. Nie wszystkich zestawów się doszukacie, coś później nie tak, więcej braków i tak dalej, więc nie traktujcie tego jako takiej, wiecie, stricte instrukcji. Natomiast mam nadzieję, że pokazałem wam w miarę tym właśnie miksem proces pracy z takim miksem, że to nie jest takie, że codziennie wstajecie, wow, super zabawa i tak dalej. Wbrew pozorom to jest praca. Oczywiście lepsza niż niejednokrotnie składanie czegoś na fabryce i tak dalej, chociaż nigdy na fabryce żadnej nie pracowałem, ale mimo wszystko nie jest tak monotonna, codziennie się coś dzieje, widzieliście, ile tam ciekawostek się przewijało, widzieliście ile tak naprawdę rzeczy, które po prostu klockofana interesują i jarają, się dzieją, ale widzieliście, pierwszy dzień segregacja, drugi dzień identyfikacja, powiedzmy 2 dni identyfikacja, a pozostałe 9 dni to już było składanie. I tak wygląda ta praca. Niemniej jest, mówię, napchana gdzieś tymi ciekawostkami, non stop się coś dzieje, ale pamiętajcie, że to też nie jest taka niesamowicie jak fajna praca. Później jeszcze to odbudowywanie, które wbrew pozorom, uwierzcie mi, też po jakimś czasie, po którymś setnym zestawie zaczyna się nudzić. Nawet takie coś jak składanie zestawów, więc jakby miejcie też to na uwadze na przyszłość, bo sam również z tego miksa wyciągnąłem wnioski. Myślę, że pójdę w bardziej... Zaczynam zastanawiać się nad bardziej szczegółową segregacją. Padły tutaj jakby opinie, by zrobić to w ten sposób, żeby dzielić jednak na kształty i rozważam to, bo faktycznie w tym miksie zaryzykowałem, że slopy duże były osobno i jakby były osobno też plate'y małe i bardzo, bardzo szybko z tym szło. Natomiast muszę brać pod uwagę, że wtedy z 2 dni zrobi mi się 3 albo nawet 4 segregacji, ale być może później to składanie z 9 zrobi się 5. Zobaczymy, być może wypróbuję. Kusi mnie też to, żeby w ogóle kiedyś na przykład następny miks zrobić w ogóle nie po swoich zasadach. Czyli w ogóle podzielić właśnie na kształty, w ogóle na przykład nie, że dzień identyfikacji, tylko identyfikuję zestaw, od razu idę go budować. Zastanawiam się też nad takim eksperymentem i zobaczymy, czy będę on tutaj pokazany na tym kanale, czy też nie. No to tak jak mówiłem, zobaczymy. Czy coś jeszcze tutaj mogę dodać? No chyba już nie, tak naprawdę pokazałem fragment swojej pracy. Też nie wiem, o co chcecie pytać, więc zadawajcie mi te pytania w komentarzach, jak już mówiłem, odpowiem.
Ja ze swojej strony zrobiłem tego miksa tak właściwie jak robię zawsze i ot, dla mnie klasyczny miks, jeden z wielu, chociaż tak wielu miksów wbrew pozorom w swoim życiu nie przerobiłem, bo zazwyczaj szedłem w miksy duże, teraz będę chciał iść trochę mniejsze, znaczy mniejsze, właśnie 10-15 kilo, a nie ładować się znowu w 40 czy 60, jak robiłem to na początku kariery. Oczywiście różnie bywa. Zobaczymy. Także na pewno będę chciał takie tempo utrzymać i cały czas mówię, być może kiedyś nawet do tych 40 kilo uda mi się dojść, 40 kilo miesięcznie. Dam wam wtedy znać, a wy mi dajcie znać, jak podobała wam się ta seria i czy chcecie takich właśnie serii, czy po prostu pojedynczych odcinków dalej biznesowych, bo seria oczywiście biznesowa wcale się nie kończy. Dzięki, że byliście tutaj dzisiaj ze mną. No i wpadajcie na sklep Przystań Klocków, zobaczcie, co tam wpada, co tam się pojawia, aczkolwiek teraz przez tydzień jestem na urlopie, <laughs> więc bye!